Dzień dobry, witamy wszystkich na kanale Gołębie z pochodzeniem. Dzisiaj mamy środę, 7 lutego. Pokażemy Wam dzisiaj jedno z naszych parowań na ten sezon lotowy. Spróbujemy przeparować dzisiaj naszego samczyka. Samczyk ma numer 1285, jest z linii Huricana 51. Samczyk jest niebieski, nakrapiany, średniej budowy ciała. Pokażemy budowę. Pokaż się, mały. Pokaż skrzydełko ładnie. Widać?
Widać.
Dobra, teraz drugie skrzydełko. O, może tak.
Mhm.
Dobra, mamy skrzydełka, jeszcze budowę pleców.
No, starczy.
Dobrze. Tutaj go teraz wypuszczę. Spokojnie, nie szarp się. Samczyk był lotowany w sezonie 2023. Jak dla nas uzyskał przyzwoite wyniki. Był 22 lotnikiem oddziału. Pierwszy lot mu nie wyszedł, przyleciał późnym wieczorem, zmęczony, wycieńczony trochę. Z drugiego lotu na 2600 gołębi był już 28 na oddział. Trzeci lot 118 na oddział. Z czwartego lotu był 67 na oddział. I z piątego lotu z Niemiec, z miejscowości Kablow, do nas to jest około 335 km, był 21 na oddział. Jest on bratem naszej najlepszej samiczki o numerze 1286. Jego siostra została drugą lotniczką oddziału. Ich wyniki lotowe przyczyniły się do zdobycia drugiego wicemistrza oddziału Turek w rywalizacji oddziałowej 5 z 50. Damy mu teraz samiczkę o numerze 20 438 z hodowli Tomasza Rumińskiego. Jest ona wnuczką olimpijki 7150. Jak już mówiliśmy, jest to nowy nabytek w naszej hodowli. Dobrze, damy mu teraz tą samiczkę. No, sobie mała.
Wcześniej samiczka była sparowana z samczykiem, też z hodowli Tomasza Rumińskiego. Młode po tym parowaniu wychowują mamki. Drugi raz samiczka była sparowana z czerwonym samczykiem z hodowli państwa Benedykt. Jajka po tych gołąbkach wychowują również mamki. Jak widać, gołąbki myślę, że się sparują. Samiczka już była tutaj w tym pomieszczeniu, samczyk jest tutaj pierwszy raz. I biorąc pod uwagę, że jest to trzecie parowanie samiczki, zostanie już na stałe z tym samcem, a my będziemy mieć pogląd, z których skojarzeń młode będą miały najlepsze cechy powrotnolotowe. Samczyk jest chętny do parowania, samiczka się jeszcze rozgląda, ale miejmy nadzieję, że wszystko się tutaj poukłada po naszej myśli. I za jakieś 8-10 dni powinny, jak wszystko pójdzie dobrze, powinny pojawić się jajka. Na tym będziemy kończyć. Pozdrawiamy i do następnego.